Dzień dobry, z tej strony Night. Witam serdecznie. Dawno mnie nie było, nikt się mnie tu nie spodziewał. Ha, dokładnie tak samo jak hiszpańskiej inkwizycji. Pewnie już nikt nie pamięta, że tu jestem. A ja jestem. Zrobimy dzisiaj coś dziwnego. Coś. Uuu, to się długo ładuje strasznie. W ogóle miałem problemy z konfiguracją tej gierki. Tam jest opcji tyle do wyboru, że to o kurde, głowa mała. No i tak długo się ładuje. Nie wiem czemu, ale tak jest.
Hello, folks. This is Bill Corwin on Radio Free Earth with the news. In the ongoing Tunguska offensive, E D F troops are being pushed back further toward Irkutsk. Meanwhile, we're four weeks into the occupation of France, and we're starting to get reports of local resistance cells reestablishing communications with the
A.
I was going to be a vidcaster on Alpha Centauri.
<laughs> Spoko, spoko.
I had it all planned out. I even had the equipment.
I was a cook. Nothing fancy. I just like to cook.
Did I want to be a soldier? Fuck no. I could have been a wrestler. Or a porn star. Or both.
I studied frogs. Frogs are amazing creatures.
I told them there was something out there, but no one believed me.
Cześć Dorn. Nie, nie oglądam Rings of Power.
You know what's funny? I used to be a pacifist.
The truth is, they don't care about who we used to be or what we wanted to do. To them, we're just slaves. But if they thought this was gonna be easy, they came to the wrong fucking planet.
<laughs> Serious Sam the Hero. O kurde. Jak będzie za głośno, to mi krzyczcie. Chyba jest za głośno, co?
Ej, to moi są, to Marinsi. A! Dobra, moment, bo chyba za głośno, co? Za głośno. Mm. Okej. Nie, nawet nie miałem w planach tego oglądać. Prawdę mówiąc, oglądałem Ród Smoka i był okej. Takich powiedzmy podobnych seriali. Ale jakoś mi dupy nie urwał, a Władcy Pierścieni to w ogóle nie, nie, nie ogarniam i nie chcę ogarniać, bo mi się nie podoba w sumie ani uniwersum, ani filmy. Te stare filmy, w sensie ta trylogia może być, ale jak te Hobbity potem powychodziły, to takie... Eh.
Damn it. You keep getting uglier.
Coraz brzydszy się robisz. Rozdział pierwszy. Śmierć z niebios. Wszystko dobrze działa? Chyba tak. Dawno mnie tu nie było, naprawdę. Kurde, mo... Ta gra już działa? Podobno tak. A powiem ci, Dorn, że pograłem sobie tak dwie godzinki w takie, wiesz, planowane dwie godzinki, bardzo, bardzo wymierzone dwie godzinki w Space Marina dwójkę i mi się nie podoba. To mogłoby, znaczy to może być fajna gra, jakbym po prostu miał w dupie cokolwiek, co tam się dzieje i po prostu wziął Kingę i kogokolwiek jeszcze, jakiegoś bekowego ziomeczka najlepiej i po prostu jakbyśmy grali se w koopie, to by była kozacka gra. A tak? Tak się gra do dupy. Rzym, Włochy, dziewięćdziesiąt dwie godziny wcześniej. Co tu do mnie pisze? O nie, ja nie mam wymutowanego Discorda. Tak, jedynka lepsza moim zdaniem. Znaczy z perspektywy gracza, który przede wszystkim gra w single playery, dużo lepsza. Chociaż widzę, że teraz Twitch się jara tym Space Marinem dwójką.
Good morning, ladies and gentlemen. I'll be your air support for today. We're expecting sunny weather with occasional bursts of gunfire. Please remember to review your mission briefings before disembarking. On behalf of the Earth Defense Force, I wish you a pleasant stay in Rome.
Mi się nie podoba. Tak, w sumie do grania możesz olać ten Space, Space Marina, bo taki jest
So we're gonna rendezvous with a priest.
Yep.
trochę dziwny.
Because he knows where to find the Ark of the Covenant.
Yep.
Ale jest parowanie w tej grze.
Which contains the Holy Grail, which is an alien artifact.
Yep.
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 So we have to go to the Vatican.
Yep.
Yep.
Uh...
That's triple A, rookie. Get used to it.
I don't know. This is some Da Vinci Code shit, man.
Huh.
You don't like the Da Vinci Code, Sam?
Nah.
Why not? Some good theories in there.
No literary merit.
So, um, uh, who's your favorite writer?
Uh, Philip K. Dick, I guess.
Philip K. Dick?
Wait, Sam reads books?
Co to jest?
Shit. Guys, guys, you got incoming!
Popsuł nam się samochód. Na włoskich numerach, więc nic dziwnego, że się popsuł.
Sam? Anyone?
I'm here.
What's happening?
We got hit hard. Convoy's FUBAR. Gotta regroup and get out of here, or get out of here and regroup, whatever.
Cześć, Kinga.
Casualties?
Driver's dead, rookies.
I'm alive, I think.
Kenny.
So, rookie, what's your name?
Kenneth, sir.
All right, Kenny, relax. We're gonna kill us some aliens.
Znaczy, gra pod kątem tego, czy, czy, mm, czy pieniądze w nią władowali? Tak, to widać, że w nią pieniądze władowali, ale kwestia jest tego, że nie wyszła chyba taka, jak... Przynajmniej dla mnie ona nie pasuje, także, no bo tak jak ci mówię, dużo ludzi po prostu w to gra na Twitchu, dużo ludzi ogląda to na Twitchu.
Did you miss me?
Także...
'Cause I didn't miss you.
Sir, um, I think my gun broke.
Ja nie wiem, nie, nie patrzyłem żadnych tam reviewsów ani niczego takiego.
Don't worry, kid, I got this covered.
Aha, czy to w sumie na kasę skok mógłby być? No, to, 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 to pod tej, pod tym kątem możliwe. Bo szczerze mówiąc, ci tyranidzi są tacy, tacy są.
Uh, sir, these Octanian Harvester Leviathans are a lot bigger than I imagined.
Myślę, że gdyby właśnie to było, że przede wszystkim walczymy tak jak w jedynce, w sumie z orkami, potem dołącza, nie wiem, orkowie, tfu, orkowie, chaos, to by było lepiej.
It's not the size, kid. It's how you use it. I once killed a clear with a nail clipper.
Bo ci tyranidzi po prostu albo się ich wyżyna tak, że w ogóle ich nie czuć, albo masz po prostu mini-bossa, do którego musisz zrobić powiedzmy yy,
These things, are they...
Yep. The processed.
określoną sekwencję ruchów i to wszystko.
Humans turned into cannon fodder for Mental's horde.
Nie, znaczy czy krótszą, czy dłuższą to już tutaj bardziej
Cute, aren't they?
How can we help them?
znaczenia nie ma. No nie wiem, bo grałem te dwie godziny.
Apply bullets as needed.
Ale kwestia jest taka, że fajniejszych przeciwników bym chciał niż tyranidów. Albo jak już, żeby byli tyranidzi i żeby to, ta gra była taką strzelanką, wyżynanką, a nie takim, wiesz, że strzelanie jest trochę takie, no brakuje mu czegoś, nie? Tam jeden chromosom za dużo do tego strzelania doszedł i to już jest takie mech. A wycinanie mieczem to jest trochę dziwne, bo jak masz samych małych przeciwników, to nic się nie dzieje z tobą, po prostu idziesz, tniesz i nawet się nie zastanawiasz, co się dzieje.
Oh, yeah.
Jak masz większych przeciwników, to nagle musisz spierdzielać.
Could really use a gun.
Copy that, but this is a toy for big boy.
I czekać, aż będziesz miał prompa na ten, na parowanie. Nie miałeś... Nie, nie miałem wrażenia, że to była ugrzeczniona wersja. Gra, gra jest brutalna, gra jest...
Nie, no jest full brutal, nie ma tam jakichś takich rzeczy, które, nie wiem, z poprawnością polityczną mogą być związane. Może, że ta pierwsza załoga, którą dostajesz, jest taka zróżnicowania pod kątem etnicznym, ale to jakoś w sumie ani nie jest takie na- nadzwyczajne, ani, ani nic takiego. To na tych załogantów przynajmniej na początku masz dość wyrąbane. Oni po prostu są, bo muszą być, nie? Bo gra jest zaprojektowana na trzy osoby, jak nie grasz z kimś, to grasz z botami, tak? I, i to wszystko. Także nie, tutaj takich problemów akurat nie mam. O kurde. Brzydol.
Now, you can also take out a Gnar with your bare hands, but for larger groups, go for a shotgun or assault rifle.
Problem mam z tym, że przeciwnicy są mało fajni.
If I had a gun...
Może jest łatwiejsza od jedynki?
A gun.
Nie. Ta trudność jest trochę inna. Bo ogólnie jak włączyłem na tym Aniele Śmierci, to gra jest trudniejsza niż była jedynka. Ale mechanika sprawia, że ona jest taka trudna skokowo, tak? To znaczy masz trudne momenty, a nie, że gra jest trudna, bo trudno ją wymasterować. Generalnie, jak niezależnie od poziomu trudności, jakbyś chciał grać powiedzmy w większości przypadków dobrze, to po prostu możesz uciekać od przeciwników i czekać na prompa od parowania.
And remember, kid, Belchers explode, so stay clear of their barf radius. Look, it's not a scientific term, but it works for me.
To ci się wyświetli niebieski znacznik, nagle ty wciśniesz tam C defaultowo jest na klawiaturze, do tego twoja postać paruje i potem albo możesz oddać, bo masz taką powiedzmy chwilę, gdzie twoi przeciwnicy są odpychani i możesz wykonać trzysta pierdyliard ataków tak za, po prostu nie, nie, nie będąc atakowanym i robiąc paradę sobie też pancerz regenerujesz, więc jest spoko.
Sir, if I remember correctly, the map in the mission briefing showed an E D F storage facility just over this wall.
Albo możesz grać bez tego parowania i mieć ciężko w cholerę. A to parowanie jest łatwe, żeby nie było.
Huh, maybe I should start reading that stuff.
O, cel opcjonalny. Zbadaj obiekt S O S.
Sir, um, I still don't have a gun, so please hurry up.
Okay. Mamy typa, który nie ma broni. O kurde. Znaczy ja muszę mieć Desert Eagle'a? Nie ma czegoś lepszego od Desert Eagle'a. O kurde. Mamy coś lepszego w ogóle? Ty, mamy shotguna! Dlaczego ja nie wziąłem shotguna? Wow, ale H P mi zawalił. Ach, nacisnąłem, naciskam R, żeby zreloadować, a tu się chyba nie reloaduje w tej, tej gierce shotguna. Bo pistolet ma nieskończoną ilość amunicji. Możemy strzelać i strzelać i strzelać. A shotgun chyba tylko ma po prostu ilość amunicji i tyle. Nie trzeba go przeładowywać, bo to jest pompka. Dobra, trzeba skoczyć.
I think I heard something. Uh, it's Probably nothing.
Wszystko działa dobrze? Z dźwiękiem jest ok? Bo w końcu feedbacku nie dostałem. O, tam był prompt na E. Wow. Wow, zaraz umrę. Kurde, czternaście H P. Jezu. Trochę za szybcy jesteście, typy. Jestem stary, dziad, a wy mi szybko wyskakujecie, jeszcze bolicie. Dobry. E, cześć, panie Stalówkans. Ja tu jedną rzecz graficzną gdzieś muszę znaleźć i zmienić, tylko to jest kurde tak głupie, bo tu jest milion rzeczy, które można ustawiać, bo priorytet... O, właśnie, to muszę chyba zwiększyć i będzie ok. Tak, chcę zapisać te ustawienia. Jak dla ciebie jest ok? No to ok. Jak mówisz, słabszych wrogów, doliczyć tyranidów, ale... Z... No potem jest chaos, mówisz, tak? W tym Space Marinie. No nie wiem, kiedyś może zagramy. No bo na razie siłą rzeczy się wkręciłem w WoWa i do końca nie mam czasu na, na taką dłuższą gierkę. A dzisiaj po prostu obejrzałem sobie Johna Wicka i miałem ochotę postrzelać. <laughs> Dlatego jest dzisiaj ten Serious Sam. I tak, pierwszy raz oglądałem Johna Wicka. I jak zacząłem rano dzisiaj oglądać pierwszą część, to myślę, dobra, zobaczę drugą. Zobaczyłem drugą, skończyła się na cliffhangerze i mówię, kurwa, no muszę zobaczyć trzecią. Oglądam trzecią, znowu się kończy na cliffhangerze. No kurwa, to dawaj czwartą. No i obejrzałem wszystkie cztery części Johna Wicka.
Hello, folks. This is Bill Corwin on Radio Free Earth with the news.
Wolfenstein The New Order, spoko.
In the ongoing Tunguska offensive, E D F troops are being pushed back further.
Chociaż mi się bardziej podoba The New Colossus, ta druga część. Tych y, nowszych. Holo przynęta? Kurde, mam w tym, w tym miejscu czat. Yy, pierwszego zdania nie widzę. Będę, będą strzelali w hologram zamiast użytkownika. Aha, projektor został zoptymalizowany tak, aby maksymalnie denerwował nawet najmądrzejszych członków hordy mentala. Tak się wkurzą, że na pewno go zaatakują. Dobra, ja jeszcze co do Discorda. Jeśli ktoś chce wejść na Discorda, może wejść na Discorda, tylko będzie na streamie. Tu jestem w trybie, gdzie Discord nie jest wyciszony, tylko na WoWie mam wyciszonego Discorda, ale zapraszam. Muszę kabel od myszki trochę sobie przełożyć, bo mnie denerwuje. Dobra. To to chyba zrobiliśmy. Aha, pod Z-ką mam wybierz- wybieranie gadżetu i oczywiście to jest pięknie spolszczone, że połowa gry ma spolszczenie, druga połowa... Tak, tak. Druga połowa jest w grze. To się liczy. Dobra, to zrobiliśmy nasz bonus objective.
A ta gra jest jeszcze dobra pod tym kątem, że Kinga zobaczy, jak tak naprawdę bardzo potrafię lamić. No bo bardzo potrafię lamić. I po to jakoś można pewnie wejść. Yy... No i właśnie, w tej grze mogą być jakieś sekrety i oczywiście ja ogarniam sekrety, ja jestem ślepy jak nie wiem co, dlatego w koopy grałem z Kingą, bo ona ogarnia sekrety, a ja szczylam. A ja może tu jest ukryta ściana jak w Dark Soulsach. To by nie było głupie, ale chyba nie. A to? Co to jest?
Nice.
Okej, dwururka.
Um, could I have a gun now?
You know, it's funny, but usually when I pick up one of these things...
Nie.
Ah, there they are.
Oho. Tak, zwykle jak podnoszę nową broń, to pojawia się masa przeciwniorów. Jezu. Nie było tak źle, myślałem, że będzie gorzej. Ale nie. No oczywiście tam jest ten sekret i nie wiem, jak do niego dojść.
Why won't that gate open?
Because it is an advanced automatic security gate, of course.
Who was that?
It is I, Professor Gottlieb Kiesel, your scientific advisor. Guten Tag.
Nie da się wskoczyć. A.
Does he always call in at random like that?
I think he just gets bored.
Hmm. Ty, no bo tu w sumie też takie coś. Ja wątpię, żeby to było potem. Potem to możemy śmierdzić, jak się spocimy. O Jezu, co to? O kurde, moje H P. Miałem sto H P. Fajnie. Ja tu trzeba tego wziąć. Szybkie, szybkiego shotguna. Ej, mamy E. O, nice. Czy oni się zatrzymują, jak ja robię execute? Boże. Cholera, osiemnaście H P. Dostałem gazem. Dostałem gazem. Jak boli. A skąd oni się w ogóle tutaj wzięli? To mnie zastanawia. Ej, ta pompka jest spoko. Mogę trzymać w sumie wciśnięty ciągle spust i jest okej. Cześć, Kenny. No ten typek jest najlepszy. On po prostu lubi żaby. Hmm. O, tam jakoś muszę się dostać. Kurde mol. Nie, no... O, o, o.
Wypijmy wszyscy naszą miksturę!
Na Pełtapesa. Cześć, Saber. Dobra, to wykończyłem kawkę.
Znaleziono tajny pancerz. Ciekawe, co w nim takiego tajnego było. Widać go było przez... No, przez to. Tylko jeszcze tam drugi mam tajny pancerz i nie wiem, jak do niego się dostać. Inga by wiedziała, ale mi nie powie, bo jest wredna. A za to, że to powiedziałem, dostanę wałkiem. Chociaż tam jest jakby z góry przejście. Może tam na górę się jakoś dostać. Może tam dalej, tam będziemy szli w sumie. Już. A ty skąd tu się żeś wziął, chłopie? Weź. Nie zachodź mnie od tyłu. Dzisiaj patelnią, okej. Drzwi są zamknięte. Dlaczego drzwi są zamknięte? To zamknął drzwi. To zamknął drzwi i... No dla mnie to dzień się dopiero zaczyna. Ja o drugiej dzisiaj idę spać. Ej, dlaczego te drzwi są zamknięte? Aha. Ach, o nie. Muuu.
Oh, look! It's an angry steak.
<laughs> No.
Why are these cows so angry?
Jesz hamburgera, a hamburger teraz przyjdzie i zje ciebie. Ej.
Bad cow! Oh, bad cow!
O, wow. Ej, jak wpadł w to, to rozwalił. Nie! Ej, to będzie problem, jaki będzie więcej.
Bullseye!
Uh, looks like that was the last of them. The gate's open now.
Oczywiście jesteśmy na poziomie Serious, bo, bo jakby to. Koło broni mamy, okej. Spoko. Widać, że dużo tych broniek będzie całkiem. Także okej, okej. Chyba nie jest więcej niż w poprzednich tam częściach. Ale parę części żeśmy skipnęli. Dwójkę mi powiedzieli, że jest do dupy i nie warto grać. Trójkę chyba jeszcze powiedzieli, że w miarę okej, ale już nie pamiętam.
Oh, a harvester drone.
No nie, no tutaj na pewno nie ma przejścia do tego pancerza.
Is, is that how they turn us into
O.
Hi, folks. This is Bill Corwin.
Będzie gadało? Nie będzie gadało.
processed?
E, to w dupie to mam.
Yep.
To nie jest gra do słuchania fabuły.
Mothership sucks you up, spits out a tentacle brain killing machine. I guess Mental's really into recycling.
O, tajny magazyn. Tum, tum, turum, tum, tum, turum, tum, tum, turum, tum. Haha, mam was. O, co to jest? Dzień dobry. Aj! On... Nie wiem, co on ma w ręku, ale im dłużej na to patrzę, tym źle, tym gorzej mi się to kojarzy. Tam na ciężarówce coś jest, trzeba będzie wleźć. Ktoś strzela. O nie! O nie! To Gwardia Imperialna Chaosu.
Ale z tego bym przeskoczył na to. No. Przestań do mnie. No co za... Ja tu skaczę. Cicho.
Humans of Earth, it's a wonderful day.
Cicho. O, tu się też da zniszczyć.
Oh, shut up.
Znaleziono fajny pancerz.
Sam, I'm getting a signal from Father Mikhail.
Full H P. Oh yeah.
I'll upload the coordinates to your nacrisca.
All right. One ecclesiastical extraction coming right up.
Ale ta postać zapierdziela.
Ecclesiastical extraction? Good one.
O Jezu. Będzie rzeź. Oj, będzie rzeź. Nie wiem, czy pistola nie wezmę po prostu. Desert Eagle. Ale że mieści dziesięć pocisków, to jest ta wersja czterdzieści, kaliber zero czterdzieści pięć. Action Express. Bo jakby była ten półcalowa wersja, to byłoby tylko siedem pocisków.
Sir, I think that's it for now.
Aha, nie ma nic. O, a to co? Life. Okej. A, no tak, co to może być life? Hmm. <laughs> Amunicja do strzelby, dobra. Mamy dużo tej amunicji do strzelby, ale na dłuższą odległość się bardziej opłaca pistoletu strzelać. Full Auto Deagle. No, ja nie jestem fanem Desert Eagle'a, ale to bardziej z takich przekonań, powiedzmy, ja wiem, światopoglądowych. A, tu jesteśmy faktycznie na górze, to dobrze. Tu po lewej gdzieś będzie pancerz. O kurde. Co to jest? Patchwork znowu? W sumie w Doomie były podobne mośki z rakietnikami. Nie, nie chodzi o to. Chodzi mi o to, że Desert Eagle to jest
Oh, sir, I recognize that thing. It's a scrapjack.
Let me take it apart so you can have a closer look.
pistolet, który jest dla pozerów. Zauważ, że w grach, praktycznie w większości grach, gier zawsze zły charakter korzysta z tej broni. Ta broń jest przerośnięta, duża, nikt jej w praktyce nie używa, tylko ludzie, którzy wykorzystują to do szpanu. No i Serious Sam. Kurde, nie no, muszę wziąć tego pistola, bo z takiej odległości to nie trafię. Jakiś rifle by mi się przydał. O Jezus, dostałem papę z rakiety. Ale nie bolało aż tak bardzo, jak myślałem. O, patrz. Nawet jest muszka i szczerbinka. Ale bez sensu jest. Duke Nukem? No, Duke Nukem. To zapomniałem, szczerze mówiąc.
A, jeszcze Max Payne jest. Nawet w dwójce są podwójne digle. Ale w, Max, w Maxie Payne te Desert Eagle to takie mało Desert Eagle'owe były, z tego co pamiętam. Boże, ile rakiet leci i to z jednego typa, nie? Jak wchodziłem do tej walki, miałem full H P. I trochę pancerza. No. To jest pierwsza misja. Dopiero. O, te Heskro. Bariery. Tutaj pancerz. Gdzieś tutaj miał być ten pancerz. Widzieliśmy wtedy z dołu. O, prawie spadłem. Ej, nie było, że to jest tajny pancerz. Ja myślałem, że to jest fajny pancerz. Tum, tum, turum, tum, tum, tum. Nie ma nic. Dobra. Dawaj szczylbę, tą zwykłą. Ta dubeltówka na razie chyba jest trochę overkillem na tych przeciwników. I ma strasznie mały zasięg. W Maxie były digle. On był sam przedstawiony z beretą, tak. Mo tak. Mona latała ciągle z diglem i z Dragunowem w dwójce. To prawda. A, no i oczywiście Władimir miał też Desert Eagle'a na każdym cinematiku.
In the name of the Father. In the name of the Son. In the name of the Holy Spirit.
Father Michael, amen.
Father Mikhail, I presume.
I thought there was supposed to be convoy.
I am the convoy.
Hi, I'm Kenny.
Hellfire, we're ready for extraction.
Jezus Maria, ten Kenny to jest największa sierota, jaką widział świat.
I'm picking up Rodriguez and Jones at the Piazza della Repubblica. Meet me there?
It's a date. Father, grab your stuff. Let's not keep the lady waiting.
I have my shotgun and my faith, son. I am already packed.
Mhm. Yy, zapisy, o, zero. A w sumie zapomniałem, że mogę zapisywać. A gdzie mamy, mamy jakieś sekrety? trzy na, trzy na osiem! Żartujesz sobie. A czas? To co? No dobra, to w czasie się zmieściliśmy, bo ganialiśmy całkiem szybko. Ale sekrety, jak to? trzy na osiem? Gdzie? Jak?